Już mnie trochę nosi.
Czat, no to co? Tak jak obiecałem, ja mojego czatu nie oszukam.
<gasps> Czyli jednak. Oj! Deszcz! Nie, nie, to źle znaczy! Tego nie ma często, babciu. Deszcz często nie pada, babciu, na serwerze.
To nie jest moja wina.
Babciu!
Ja się muszę tylko ostrzec, kochanie, że...
Deszcz często na serwerze nie pada. Ej, ej, ej!
O kurde. Dobra, masz.
Ja nie chcę. Ja mu oddam, ja mu oddam. Masz, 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 masz. Weź sobie go. Weź sobie, tak, tak, tak. Aport.
Mówiłam, że mogą być z tego problemy.
O, wziął, zabrał, dobra, git.
Zniszczył?
Ta, ta. I do pieca.
Ja pierdzielę, ty się go nie boisz, człowieku?
I nie ma Mace'a. Ja z nim napionę z tym mordeczką, siema mordo. Pio, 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 piona mordo. I lecimy tu dalej. Swaną sobie kurde bardzo mocno nielegale. I mam jebać stale, gdzie tu dalej. I powiesz, że szczęścia nie dają pocisk zrejebanie.
O, ja coś czuję, że Oskarek w pierdziel dostanie mocny, nie?
Pom, pom, pom. Nie, to jest mój ziomal napiony, zobacz to. Na zdjęcie normalnie. Pyk. Instax, ustaw się, uśmiech.
<laughs>
Instax, dawaj. Foteczka, no.
Jezus Maria.
Ej, no! Ty ruro!
<laughs> Dawaj serce!
Nie!
Dawaj serce!
Jaka rura z tego dozorcy?
<laughs> Babcia pokorę ma!
Ej! To był mój dobry ziomal, no! Jaki frajer bity.
W nosie ty jesteś taki bałwan.
Widać, że zazdrości.
Ty jesteś taki frajer, że się...
On mi po prostu babciu zazdrości, no. Jaki frajer bity, no nie wiem, no. Jak tak można się na ziomkę wywalić starego.
Ojej! Ej, czad!
Ja z nim normalnie na pionę w liceum byliśmy, a on takie coś teraz do mnie, jaki frajer.
Dlatego... To jest jeden z powodów, dlaczego trzeba mieć szacunek do dozorcy, kolego.
Ale to by mój ziomal z liceum, babka. Rozumiesz to?
A teraz ty...
Ja z nim normalnie na pionę w ławce, a on teraz takie rzeczy teraz robi, no.
Jak ty kur... Ale zobaczcie, jak on kłamie, on domowe nauczanie i on na pionę w ławce jest, co nie?
No, bo ja mam,
Jaki kłamca skończony.
ja mam biurko w pokoju, babka. A gdzie jest ten?
Ja pierdzielę, no i co?
A gdzie jest moje temki? Gdzie jest moja ten, dyszka?
Idiotę. Słyszałeś?
No i znowu śmierć z winy serwera albo jakiegoś baga czy podstępu. Jakie frajerstwo na serwerze.
Nie ma właśnie nazwy.
Musisz mieć bliżej, musisz mieć bliżej.
Wbija, wariatko, gdzie ty latasz?
Bober dziś sporo.
Ta, bliżej, czyli tu albo...
Latam.
Nie no, nie ma to nic, nie ma to nic, zobacz, nie ma.
Który?
To jest po prostu świnka. Patrz, jaka fajna.
A co to się dzieje?
A tu...
To jest świnka, ona teraz tu powstała.
Kropencja. 7 złotych.
Ty, bez kitu.
To jest acrozod.
Witam, mam pytanie, wiem, że nie tu, ale czy babcia wyłączyła donaty, bo
Okej.
A co razem?
wysłałem 2 i nic.
Acrozod, no.
A ona jest taka rel, czy nie rel?
Ta, ona jest real, no, ona jest real, serio.
Patrzcie na wariata, no.
To jest akrozot.
Dobra, robimy pomnik dozorcy tutaj, zobaczymy. Może odda babce Mace'a? Będziemy śpiewać, dobra?
Co będziemy śpiewać?
Opa.
To ja mu powiem tak, babciu. Pio, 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 pio na mordo.
To ty na mnie spojrzałeś.
A ja mam w ogóle muta.
Dobra, no ja wiem, bo ty nic nie mówisz, no.
Ja mu powiem babciu tak. Pio, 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 pio na mordo. Dawaj fotkę z Instaxa.
Piona mordo.
No to zginiesz drugi raz, jełopie. No ty jesteś taki tępy, Jezus Maria, nie?
Dozorca.
Może trzeba zrobić ofiarę. Ofiarę z kogoś potężnego.
Ofiara Dia! Raz, chodź.
A gdzie, nie, a gdzie jest Azordak? Tu jest Azordak.
O!
Dajmy go jako ofiarę.
Ofiara z Zordaka.
Co to? Ej! O co chodzi? A gdzie jest babcia?
Ej, może to wtedy będzie ofiara z Esa. To może być mocne.
No weź go tam, no weź go tam. What the fuck?
Słuchaj.
Nie będziemy musieli wtedy ciebie zabijać.
Ale babcia chce Mace'a spróbować.
Babka pato, babka pato, pato babka.
Dobra, weź daj bloczek, daj bloczek.
Chyba jakieś znaki z nieba.
5 złotych.
Bloczek,
Witam i
Dawaj ten, ofiara
bloczek, bloczek.
pozdrawiam, czy możesz
to będzie.
No tu masz, no.
babci Marysi przekazać, że jej donaty nie działają, z góry dziękuję.
Ej, babka, babka, dostałem info, że masz chyba jakiś donate'ów.
<laughs> Se.
Dobra. Uwaga, chodź tu. Ja już podpalam, ja już podpalam.
Wy źle robicie, debile.
Podpal to!
Pozwal to.
Oj!
Jezu! A, dozorca, dozorca!
Nie, nie chcę.
A,
To byłem.
białe gałki mam oczne.
Czekaj, może trzeba zjeść, może trzeba zjeść.
Da, jest, kurwa, jest!
<laughs>
Mięso z dozorcy.
Daj, babka zje, babka jest satanistką, daj.
Trzymaj. Trzeba dać coś cennego do ofiary.
Działa! Nie wiem. Czekajcie, ale może być tak, że dozorca ma...
Albo jak babcia na początku przyzwała Esa pierwszy.
Ej! Ej, dobra! Obiecuję, że piłem herbatę i mi wyliło Elkę ZQ! Obiecuję na mamę!
Co jest?
Piłem herbatę, no obiecuję!
Co? Ej, to dawajcie wszyscy wywalamy elytrę do tego.
<laughs>
Dobra, ja mogę.
<laughs>
Ale to wy macie dużo, mi się już pokończyły.
Ja już składam ofiarę. Teraz babcia.
Wrzuciłeś?
Teraz babcia, no.
Wyrzucił!
Teraz babcia.
Czekaj, też coś wyrzucę wartościowego.
Jezus Maria! No Dia, ty też będziesz musiała.
Nie wiem, drewno do budowy?
Nie możesz, bo Jezus Maria.
Oj, kolejna elytra, okej, okej, okej.
Dwie elektry poszły. Wszyscy elektry musicie wyrzucić.
Ale w życiu!
To ja wyrzucę Mace'a.
Co?
To ja
Co?
Nie no, heavy cora tylko.
A, dobra, heavy core jest mocny.
Okej.
<clears throat> Żeby się zgadzało.
Dia! Najcenniejszą rzecz, jaką masz.
A w życiu? Ja.
Musisz.
Babcia, ja nie wierzę w takie rzeczy.
Jak nie wierzysz, musisz.
Ja! Zostałeś tylko ty, ja wrzuciłem full Mace'a.
Musisz.
Babka nie ma miejsca, widzowie.
Totem wyrzuć.
O, w sumie, dobra, dobry pomysł. Dla mnie totemy są dość...
To będzie idealne dopełnienie. I co?
Okej.
O, gorylku, dzięki.
Pokus, pokus, czary mary. Dozorca to babki stary.
<laughs>
Do mnie, na dole, na dole. Tu jest.
Ej!
Oj, babciu!
Do mnie, na dole, na dole. Tu jest.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Idiota.
Kropencja.
To jest debil.
O, shit.
To za tego miejsca. Mówiłem, że karma wróci. Ej, trzeba teraz tutaj, widzowie, tylko itki babci zabrać jakoś mądrze. O ty! Ej, to był dozorca! To był dozorca! To nikogo nie ma! Ktoś mnie hitnął! To był dozorca na pewno! Ej, tu jest dozorca jak coś. Szery.
Walę Wardena. Pomóż mi, ma na mnie agro. Dawaj, dawaj.
Bije, bije, no! Bije, bije!
Totem. Dobra. Ty śmieci mały.
Padnie!
Ej, dajcie mi itemy moje.
Czekaj, babcia!
To chodź tu, babciu, po nie.
Jest ofiara w środku!
Ej, weź idioto jeden, no.
Chodź, chodź, chodź.
Zepchnąłeś mnie tam, debilu jeden.
No ale tu nie ma teraz jak babciu ten.
Nara.
Jezus.
Idź, babciu, po to.
Chce babcia swojej temki? To chodź, babcia, ja go
No to daj mi itemy.
Nie mam miejsca, bo mam totemu nie mam.
wezmę na siebie, a babcia weźmie temki. Dobra, chodź, babciu. Chodź, chodź, chodź.
To tak nie działa, wiesz? Nie, bo nie.
Działa, działa tak, działa tak. No tak, no. Chodź tu.
A moje serce?
No jest tu na ziemi normalnie, leży wszystko, chodź.
No to weź się nim zajmij.
To chodź, chodź, ja go biorę, no.
A ty zamknąłeś mnie obsem, idioto!
Nie, to nie ja. To otwórz, otwórz babci.
On ma na mnie agro, on ma na mnie agro.
No to weź tutaj wpuść babcię.
Bierzcie itemy, bierzcie itemy, bierzcie itemy.
No to weź mnie otwórz!
No otwieram ci, no!
Boże, jaki ty jesteś tuman!
Chodź.
Jak on mnie uderzy, to ja logam.
Dawaj, babciu, mam go, mam go, mam go, bierz itemy, bierz itemy.
Biorę. Biorę, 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 biorę. Nie mam
Dawaj.
Masz?
serca! Nie mam serca!
Nie ma serca?
Zabrał szeryf.
To Szery zabrał.
Szeryf tu był.
Okej, zobaczę ekwipunek. No ja nie mam w ekwipunku.
Ale ty kłamiesz, zaraz twojego streama przejrzę.
<laughs>
Dobrze, dobrze, to niech babcia sprawdza chyba.
To jest mój ziomal dobry.
Padam stąd.
Czemu wy go bijecie? A babcia!
Okej.
Ja na spawnie mam trapa z minecartami.
No.
On o nim raczej nie wie. I tam jak go babcia zabije, to ja babci pokażę gdzie. On tam wpadnie i go zabijemy. Git?
To daj kordy, daj kordy.
To chodź, ja ci pokażę gdzie. To jest obok schodów. Babcia wiecie chyba.
Dobrze. No dobrze. Pierdziele, chodź zobacz.
Co babcia ma? Babcia ma.
Tutaj jak wejdziemy.
No.
Czekaj chwilę. No. Puszczamy go? Dajmy mu ten, żeby przyszedł.
Ale co?
Ale masz nie kraść.
Nie kradnę, babciu.
To ci pokażemy coś.
No.
Tu chodź na chwilę. Chodź, Oskarek. Z tym możemy tutaj przejść.
No.
Wiesz ten. Albo wiesz co? Mam. Czekaj, nie. Szery, ty jesteś pewien?
Czego pewien?
Nie wiem. On idzie z nami, czy nie idzie?
A co tam w ogóle jest? Ja nawet nie wiem, o co babci chodzi.
No, pokażę wam, ale najpierw musicie... Idziemy z nim, czy bez niego?
No chyba jesteśmy teraz sojusznikami. No to.
Jezus Maria.
Nie żeby
No możemy iść z nim.
Masz chlebek, babcia.
coś, ale tam stoi jakaś skrzynka, wokół której się paliło.
Co?
No tu.
To jest moja skrzynka, kobieto.
Tylko lawa.
To jest moja skrzynka. Dobra.
Ale wokół się niej się paliło.
Babcia on fire.
Co babcia?
Pierdziel. Kto idzie? Dobra, ale skopujemy się wszyscy razem.
No dobrze, babciu, dobrze.
Pierdziele. O, to jest moje miasteczko.
Co tam jest, babciu?
No, jak zejdziesz, to zobaczysz, no. Kto idzie pierwszy?
No.
Chodź, Szery.
Trapera nie strapujesz! Karma za babcię wróciła! Dobrze, dobrze, chodź babcia, chodź.
Się załała.
Chodź, chodź.
Co tu się...
O Jezus!
Masz, babciu, masz.
Szef!
Idź go zabić, czekaj, mogę go zabić jeszcze raz, babciu, jak chcesz, on tam stoi, bo jeszcze jedno serce.
Szef!
Zabijam go?
Ty nie zostaw je.
Trop. Ja mam strzałę. Możesz dać łuk z flame'em. Czy ty strzelasz?
Ja się boi.
Nie no, dawaj, dawaj.
Dobra, już się chyba.
Strzelaj.
Jezus.
No? Nie no, to się mało ogólnie rozbryzgało. Myślałem, że się bardziej rozbryzga.
Totem? Nie mam totemu, czat. A tu mam totem. Sorry, czat.
Myślałem, że to się ogólnie bardziej trochę rozbryzga niż to teraz się zrobiło.
Dam ją grr. Co?
Teraz strzelaj w ten środkowy. Tylko jeszcze nie, bo mnie zabijesz.
Dobra, już czekaj. Bo ty w dupę jeża, pa jakbym wpadła.
Gdzie?
Oskarek! Zobacz.
No tu jest trap w rogu, no, to jest trap, to jest trap, no.
<laughs> Tu się cofnęłam. Dobra, czekam.
Strzelaj, dawaj, dawaj w ten środkowy strzelaj, w środkowy. Ten niżej, ten niżej. Teraz powinno być spoko ogólnie.
Ready?
Ready, no. O, o!
O Jezus, mordę.
I to zadziałało bardzo dobrze. No i pięknie, nie?
Ty, <clears throat> to Dex jak się wkurzy.
Nie, to tylko ten, ekipa remontowa babciu taka, wiesz, wjechała po prostu.
Ja wiem, to tak.
To nic takiego.
Dobra, ty, chodź dojedziemy szeregu jeszcze raz.
To ja tylko zrobię szybko reloga, dobra?
Ja chcę to 20 serce.
Muszę relognąć, bo mam jakieś lipa.
No, ja pierdzielę.
<laughs>
To jest zakład, ja tutaj mogę siedzieć całego streama.
Tak, ja też mogę siedzieć.
A spokojnie, mówię ci.
I wiesz, bez przekrętów.
Nie wiem, idioci. Dobra, ja stąd idę.
Bez przekrętów. Ja mam odpalonego replaya, więc ja wszystko sobie sprawdzę i zweryfikuję na replayu.
Pani ludzie, przysięgam, to są.
<laughs>
<laughs>
Balance.
Mówię ci. Daj mu chwilę.
Dobrze, dobrze, daję mu chwilę. Ja zawsze daję chwilę.
Może zaśpiewaj coś, będzie raźniej. Może to dozorcy się spodoba.
O matko, ja wypijam kolę, mam sklejone struny.
Są takie piosenki, które śpiewa się typowo sklejonymi. Po kawie też się ma, co nie?
Hmm?
Po kawie się tak ma fajnie sklejone struny.
Praktycznie po każdym jedzeniu mogą ci się posklejać struny głosowe. Dlatego na przykład przed śpiewaniem nie powinno się jeść tak z godzinkę.
Ale randkują, yo.
Okej.
To jest randka zrobiona jakaś powalona.
Pieski małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedział jak.
Sherry, Sherry lady. Tut. <laughs> We going up, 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 it's our moment.
That moment.
You know together we glowing, we gonna be golden.
Nie. Gonna be golden. Oh.
Oh, up, up, up with our voices. <laughs> You know we'll never be broken. We <laughs> Gdy śliczna <laughs> panna. <laughs> I can't.
Oj.
Co tu się?
Czemu on nie wybuchł? Może było za
Debil.
Może było za nisko. Leci.
Ty mała gnido.
Kto? O kim mowa?
Nie, jak już to nie mała.
Mała to jest twoja, no.
O.
Dobra, przynajmniej dobyć jakieś itemy. Ty, złolu.
No masz trzy patyki i kobłęba.